Dystymią nazywamy stan przewlekle obniżonego nastroju i napędu. Można powiedzieć, że to przewlekła depresja. Tym różni się od depresji, że nie wyróżnia się jako epizod chorobowy, jako zachorowanie na tle, powiedzmy, codziennego życia pacjenta. Pewien problem polega na tym, że objawy dystymii, to znaczy obniżony nastrój, obniżony napęd, pewne uczucie niepokoju czy lęku, nie są na tyle nasilone, żeby jakoś istotnie zakłócały funkcjonowanie człowieka. Stąd też przy przewlekłości tej choroby, która może trwać latami, pacjenci z dystymią bardzo często nie są świadomi tego, że to jest choroba, również ich otoczenie. Nie ma jak być tego świadome, bo ten obniżony nastrój, obniżony napęd, pewna lękliwość, która wpisuje się w takie pojęcia jak na przykład nieśmiałość, wycofywanie się z pewnych sytuacji społecznych, wydają się być po prostu cechą charakterologiczną czy cechą osobowości pacjenta. Skąd wiemy w takim razie, że to jest choroba? Otóż wiemy stąd, że o ile zdarzy się tak, że pacjent z dystymią zgłosi się do gabinetu i ta choroba zostanie rozpoznana, pacjent oczywiście będzie miał zaoferowane leczenie. Konsekwencją rozpoczęcia leczenia lekiem przeciwdepresyjnym jest zmiana. Okazuje się, że to nie charakter, że to nie osobowość, że ten człowiek z charakteru i osobowości jednak jest inny. Natomiast tego kogoś, taki przewlekle obniżony nastrój, pesymizm, niechęć do podejmowania różnych nowych działań, wynikały po prostu z choroby, z tej choroby, na którą mówimy dystymia.